Zero Frag Challenge i tyle.
Dobra. Ej, zrobię A S M R z jedzenia żelka.
Cześć, witajcie, ja jestem Kubuś i witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zrobimy sobie z bu wraz z Bubą
Dzień dobry.
Zero Frag Challenge. Ja mam nadzieję, że wyjdzie w trzech próbach. Mamy trzy próby na zrobienie tego. Jak się nie uda, to trudno. Jak się uda, to będzie bardzo fajnie. A więc yy, gdzie lecimy? Gdzieś na ryby daleko albo coś takiego.
Siedło.
Aha.
Żadne ryby. <laughs>
Gdzie chcesz lecieć na Zero Frag Challenge?
Tutaj.
Ja.
Wyjdzie, mamy trzy próby. Macie A S M R z jedzenia żelka.
To bardzo fajnie. Dobra, nie, na pompę nie lecę. Gdzie są wędki? Chcę wędkę. Dawaj mi wędkę. Ja chcę wędkę, daj mi wędkę.
Jednak nie.
Tu, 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 tu. No przynajmniej chyba można zbierać te grzybki, więc fajnie.
Jakby co widzowie, to to... to...
Okej, um, dobra, nie. Spoko. Chłop się śmieje z niczego, rozumiem. Choroba psychiczna, depresja.
Chyba ty. Widzowie, <laughs> dzban zrobił live.
No, no chłop ma depresję, no i tyle można powiedzieć.
Ten dzban zrobił live'a bez zapowiedzi. Dzisiaj.
Była zapowiedź.
Gdzie?
Tylko że ty nie masz takiej fajnej aplikacji, która nazywa się TikTok, e, Instagram, e, Snapchat.
Gdzie?
Nie masz takich aplikacji.
No właśnie. I to jest najlepsze.
Ja tu Zero Frag Challenge robię, a chłop będzie się bawił w jakieś kible, nie kible.
Ja tu wędki szukam po całej mapie. O, stoi w miejscu.
Śmiej się, challenge to nie ze mną, bo ten... Bo przegram go od razu. Ej, a maruderzy są?
Wiem. Mm, nie możesz w ogóle broni podnosić.
A granaty?
Nie. Na razie zapowiada się bardzo dobrze challenge.
Hmm.
Że jak cię zacznie atakować pomagier, to nie możesz nic zrobić.
Boty mnie biją.
No to uciekaj.
To są takie gracze boty. Takie graczowe boty.
No to... No to nie... To to...
Mój plecak!
No to niech się zabiją.
Pomocy! Pomocy! Nie!
Jeszcze ani jednego nie spotkałem. No czemu ty chodzisz pięć kilometrów ode mnie, no? No tu spokojnie próbuję.
No bo jest...
Czemu ty nie omijasz ludzi? E, dobra, nie wiem. Dobrze, to ja sobie polutuję.
No bo...
Nie, nie mam pytań. Co się dzieje? To powinienem teraz, to powinienem teraz wkleić taki, taki Hello Darkness, my friend. Jak odchodzę z tej platformy, idę na Twitcha. Tak każdy normalny youtuber.
Platforma jest słaba. Twitch jest najlepszy. Chociaż tam muzyki nie możesz teraz puszczać.
Eee, to, to. No i nie ma wędki nigdzie, no czy to jest jakiś... Dobra, to jest ta gra oszukana po prostu.
Nie jest oszukana, tylko ty jesteś w nią słaby.
Cio. Bo chyba znalazłem. Nie, jednak nie.
A ja może usunęli.
No i... Ale bym się wkurzył. Zero frag challenge bez wędki i harpuna. Czyżby? Bardzo dobry pomysł.
Czyżby?
Ja na razie mam pięćdziesiąt tysięcy grzybków i pierdyliard leczenia normalnie mam teraz.
Ej, może zrobimy Skybase'a?
Nie wiem po co mi tyle kewa, ale... Ile tych grzybków można? Ta, pos... Przecież ta ryba będzie chodziła jak pijana.
Pijana łyba. To jest dobry pomysł na odcinek. Chodzę pijaną łybą.
Ryba ekse. Nitashi ekse.
Pijana łyba X. Pijana łyba Xa. To brzmi jak dobry plan.
No, bardzo dobry plan. Oczywiście, no i nagle mi się ciężarówka pojawiła. Spoko, rozumiem tą grę. sto procent legit, no scam. No to taka fajna pompa, której nie mogę podnieść, no.
No.
Scam.
Oczywiście, że możesz, tylko wtedy nie zrobisz challenge'u. Będziesz przegrywem.
No właśnie.
Jak przegram challenge, to się wkurzę. Ja nie chcę nikogo atakować, jestem family friendly, proszę mnie nie zabijać. Bandaże. I jeszcze wędki. Nie, no. Ja, na, ja, to, na, ja to ja jednak mam farta. To ja sobie tu będę siedział przez całą grę i kampił w tym
Bocik!
fontannie. Nie ma innego sp- No i wędka.
Tylko bocik tam. On tam.
Co to jest za jakiś... Co te ryby tam robią? Dobra, one tam... To mają... To, ma, to jest ich ubikacja, no ja się nie dziwię.
Pływają!
Rzeczywiście to było bardzo dobre.
Miało być śmiesznie. Miało być śmiesznie. Ale jestem śmieszny. Jestem śmieszny.
No i płaszczaki same, to jest jakiś żart chyba.
Ale jestem śmieszny. Ale jestem śmieszny.
No w końcu nie płaszczak, ale nie broń. Dajcie mi ryby, ale nie tak, żeby mi jedna na całe te wypadła. No, to jest jakiś żart chyba. O. Spoko. To jest taka złota pompa, nie?
Koks by był. Był koks. Nie. Czy nie?
Słyszę i widzę typów, ale nie wiem, czy ich podjeżdżać. Nie wiem, po co mi te siorbogrzyby.
No oczywiście. Byczku, jak kogoś widzisz, to go od razu podjeżdżasz.
Tak szczerze nie wiem, po co mi te siorbogrzyby. Nie wiem, brać je czy nie?
I ty się mnie pytasz, czy brać grzyby.
Dobra, ja najwyżej sobie je tu zostawię i ja będę je...
No oczywiście, jak za darmo, to dobra.
No i czemu one mi odjeżdżają?
Odjeżdżają grzyby? Nie widziałem nigdy, żeby grzyby.
No grzyby mi odjeżdżają, widzisz to?
Nie widziałem nigdy, żeby grzyby się ruszały.
Ja sobie je tu zamknę. No i je się nie zamknęły oczywiście.
A widzę, widzowie, on porywa biedne grzyby i je w daszkach zamyka.
I je miętole w buzi.
Co?
To będzie udany zero frag challenge, mam nadzieję. Ale, ale się będę śmiał, jak to wyjdzie za pierwszą próbą. Aha. Spoko, spoko rzecz.
Ale będę się śmiał, jak ci nie wyjdzie. <laughs>
Ale fart do tych rybek teraz. Tak za same puszki i bronie mi wypadały.
Nie, ty masz zawsze pecha.
O, dziękuję, dziękuję. O. O! Ż ile tych rybek?
Dużo.
Ale to będzie, ale fart.
Hmm. Hmm. Hmm.
Fart. Nie wiem, czy brać tą apteczkę. Oż ty! Łódka płynie. Ja to słyszę. Z kilometra. Elo. Mnie tu nie było.
Biorę rozbieg z kilometra.
Co? Ja nie narzekam. Ale że tu tyle rzeczy?
Radzę ci iść do strefy.
A co więcej daje?
Daję ci rozbieg z kilometra.
A że ja mam takiego farta? Lol.
Nie.
Ale że pa ile ja mam leczenia? Ale że ja strefę, nie, że ale chyba ja na strefę wygram.
Mało.
Ale jak ja chyba na strefę wygram? O, poogram ich do zera. Jeszcze się odrodzili, no to jest jakiś żart. Jeszcze nie chcę autem jeździć, żeby mi... Ej, tartak, to jest bardzo dobry pomysł, żeby iść na tartak.
Tu, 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 tu. Świnka Peppa.
Pipi pupuczek.
I'm Peppa. I'm Peppa Pig.
Pipi pupu. Wtedy... Dobra.
I'm Peppa Pig.
A ten odcinek będzie długi.
Chrom, chrom.
Nawet mi się... Nie wiem, czy zrobię jakieś cięcie, ale raczej zrobię.
Zapytaj się, czy chcą remontowane gameplaye, czy takie normalne.
Ale przecież ty się możesz zapytać.
Ej, chcecie montowane czy normalne?
Tak, no, to prawda.
No to...
Jeszcze sam sobie... Dobra, muszę sobie montażystę kupić. Muszę sobie wynająć montażystę. Już mam pomysł. To będzie pan Blandox i ty wbijajcie do... Sobie... Nie, nie, dobra. Wbijajcie do jego na kanał. <laughs> Musiałem to powiedzieć.
Radzę nie.
Znaczy... Ma, ma, ma o osiemdziesiąt subów więcej, a trudno.
Radzę nie.
Ostatnio sto pięćdziesiąt zbankrutował.
Trudno, to tylko osiemdziesiąt.
Co?
Wbijesz to łatwiutko. Tylko osiemdziesiąt. No.
No easy to wbije, a co? No i chłop tu zostawił taki P dziewięćdziesiąt i ja nawet tego nie mogę podnieść. Ej, ale ja mogę podpalać im budowlę, nie?
Oczywiście. Tylko mm, problem będzie, jak kogoś zabijesz w tej budowli.
O kurde. To znaczy ja ich mogę zabijać, a oni się będą wybijać. Robię ostatniemu strefa challenge. I dobra, teraz będę kampił w krzakach.
Tylko nie zrób jak Evron, że mm, dał, dał typowi disco bombę i spadł z wysokości.
Co, na zero flag challenge?
No.
Dobra, nie no, nie będę tu kampił.
Hmm.
A może jednak tak.
Ja sobie jakąś grę odpaliłem. Może w C S zagram.
Sobie pochilluję.
Ja chyba w C S a pogram, jak ty będziesz tam tańczył.
Chillera i Utopia. Jak mi się to nie nagra. O Jezu, nie. Jak mi się to nie nagra.
No to będzie koks.
A się wkurzę.
Koks będzie.
No i co tam się zas... Są chyba są trzysta mil do nieba się wybudować. Ej, bo jest trzynaście osób. I ciebie nie ma oczywiście. Musieli zginąć na samym początku.
Byczku, oczywiście, że mnie nie ma. No co ja ci potrzebny jestem?
Nie wiem, ale po coś na pewno. Po to, żebym na przykład mnie uleczył, jakbym zginął od strefy.
Jakiej strefy? Jak ty nigdzie nie zginiesz od strefy.
<gasps> Nie, nie, nie. Nie niszcz mi tego krzaka.
Tu, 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 tu.
Dobra, chwila, bo trzeba...
I'm Peppa Pig.
To jest chillera i utopia w krzaku.
Chrum, chrum.
Podwójny krzak, widzisz to?
No. Chrum, chrum.
Chrum, trum, trum.
Trum, trum.
No nie.
No nie.
Najgorzej, żej, żej, żej.
Chrum, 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 chrum.
Tu, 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 tu. Oho, idealnie. Gdzie jest strefa?
Tu, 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 tu.
Widzę krzaki, które są w strefie. Tu, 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 tu. Żadnych praw tam. YouTube, nie blokujcie mi filmu za prawa autorskie, bo się załamie. Tu, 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 tu.
Świetny, świetny Jupiter. Śpiewa sobie muzyczkę z, z Peppy podczas...
No jak? Ty, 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 dobra, bo Messenger mi spami oczywiście.
Nie wiedziałam, że jesteś taki popularny, że Messenger.
No też nie wiedziałem.
Dobra.
Czekaj, muszę tylko szybko odpisać i wyłączyć powiadomienia. No i cyk. I były powiadomienia, nie ma powiadomień.
Tu, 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 tu. I'm Peppa Pig. Chrom, chrom.
Tu, tu.
Chrom. Chrom, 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 chrom.
Mogę zrobić Skybase'a. Ej, bo tu pewnie będzie większość y, gry do ten.
Chrom, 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 chrom.
Do wycięcia przez siedzenie w krzaku. Ale pewnie mi się tego nie będzie chciało wycinać. Ale muszę, muszę to jutro wrzucić najgorzej.
Ej, wasz, wasz Jupiter to niezły lane, do tego to
Ja to nagrywam w środę, więc powinno być... Chwila, ja to nagrywam...
źle.
We wtorek to nagrywam, czyli to powinno być jutro w środę. Odcineczek powinien być jutro w środę. Wy to pewnie wtedy widzicie, ale nie wiem, ile mi montaż zajmie.
I'm a pig.
O nie, oni palą las, co za złoczyńcy. Ale mnie wkurzają helikopterowcy, a ja jeszcze nie mam broni, to jest najlepsze.
No to jest najlepsze, masz broń.
Nie!
Nie, nie gadaj!
Cicho. Kurde! Nie! Nie!
Idź na H G, masz dużo mapsów.
Nie!
W następnej grze chyba ci będę musiał pomóc.
No i jaki chamy, no! Ja nie... <laughs> Oni same rybki za nie mają. Dobrze, nie, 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 dobra. Nie, dobra, to, to do widzenia, byłem Kubuś Ty.
Hmm.
Yy, zostawcie jeszcze raz lajka, suba i dzwoneczek i elo.
Ale to były trzy próby miały być, chyba, nie?
No.
Standard słoneczny.
No jakiś bot i musiałem wejść do krzaka, no. Jezu. Czekaj, teraz muszę to przesłać.